To był najpiękniejszy dzień w życiu dziewczynek, ponieważ miały pojechać po swojego najlepszego przyjaciela. Dziewczynki, chodźcie na śniadanie! Już, mamusiu, tylko razem z Tosią posprzątamy zabawki.
Max, śniadanie, zapraszam!
Już, kochanie, zaraz przyjdę, tylko dokończę mycie zębów. Siadajcie, dziewczynki, bo jajecznica stygnie. Dobrze, mamusiu, już siadamy. Saro, jak tu pięknie pachnie. To twoja ulubiona jajecznica. Cudownie, bo jestem taki głodny. Polu, razem z tatą mamy dla ciebie i Tosi niespodziankę. A jaką, mamusiu? Mogę tylko zdradzić, że pojedziemy dzisiaj po tą niespodziankę. Już nie mogę się doczekać. Najpierw, Polu, razem z Tosią musicie wszystko zjeść. Widzę, że tak pięknie zjadłyście, więc możemy już jechać. Dziewczynki, jesteśmy już na miejscu. Mamusiu, ile tutaj psiaków? Czy to jest ta niespodzianka? Tak, kochanie, razem z tatą postanowiliśmy wziąć pieska ze schroniska. Tato, a co to jest schronisko? Polu, schronisko to takie miejsce, w którym zwierzęta czekają na nowy dom. Dzisiaj do naszego domu zabierzemy pieska. Hurra! Mamo, tato, zobaczcie, Tosia też się cieszy. Tatusiu, możemy zabrać je wszystkie? Kochanie, niestety nie możemy zabrać je wszystkie, ale nie martw się, każdy z nich znajdzie swój dom. Tato, zobacz tego cudownego psiaka. Mamo, spójrz na niego, jakie ma śliczne oczka, a jaki prześliczny pyszczek. Saro, widać, że Pola zakochała się od pierwszego wejrzenia. Oj tak. Mamusiu, czy możemy zabrać ją do domu? Oczywiście, kochanie. Kiedy wszyscy dotarli do domu, szczęśliwe dziewczynki pobiegły do salonu pokazać nowe legowisko. Tata spytał Poli, jak będzie miał na imię jej nowy przyjaciel. Mam pomysł, może Sonia? A co wy na to, może Daisy? Wszyscy zgodnie ustalili imię psiaka Daisy. Mamusiu, jestem taka szczęśliwa. Spełniło się moje marzenie o czworonożnym przyjacielu. To ja, Pola, serdecznie dziękujemy za to, że byliście razem z nami. Do zobaczenia w następnych odcinkach.